<clears throat> No więc witamy ponownie. Musimy nagrać ten materiał drugi raz, bo...
Tak, dwadzieścia minut poszło się grzechotać.
Tak, dlatego postanowiliśmy, że trochę to skrócimy i ja nie będę rozmawiać dużo o jednej grze. <laughs> I co?
Ciekawe jakiej.
No dobra.
Na pewno jakiś, w której jest łuk.
Dobra, teraz mowa o konferencji Ubisoftu, także lecimy od początku, czyli co tam było?
Nie mam pojęcia.
A, <clears throat> no więc tak.
Far Cry?
Nie, konferencja ogólnie rozpoczęła się od Just Dance'a cztery, lipnej gry, lipnej gry i lecimy dalej.
Tak. Koncertem jak u Microsoftu.
<laughs>
Eee, dalej był Far Cry trzy. Gra zaprezentowana przez gameplay oczywiście z bardzo z bardzo fajnym w koń-, w końcu momentem. Z bardzo fajnym momentem, kiedy jesteśmy bardziej dopakowaną postacią, mamy więcej yy, broni, więcej sprzętu i to my właśnie idziemy komuś dokopać, a nie jakby uciekamy. Dalej prawdopodobnie był Splinter Cell.
Ale czekaj, w Far Cry'u ma się pokazać, raczej ma, bronią ma być łuk.
Bronią ma być łuk, no wiadomo, jakieś zagrania a la Rambo, że z łuku zabijamy świat, czy Crysis z łuku zabijamy śmigłowiec i tak dalej, pewnie będą aktualne.
Tak jest. I miałeś powiedzieć jeszcze o tych halucynacjach coś tam.
I będzie edytor. Będą halucynacje, oczywiście to już było wiadomo wcześniej. Bardzo one są fajnie zaprojektowane z tego, jak po prostu je widzę. Są fajnie pomyślane, fajne, fajną mają swoją symbolikę. I będzie edytor, to na pewno w jakiś sposób przedłuży doświadczenia płynące z gry tym kreatywnym osobom. Tak, tobie i tobie.
Bo będzie nowy bohater.
Nowy bohater, on się tam Jason jakiś nazywa.
Tak. Mi się on nie podoba. Brzydki jest.
Burkę, czy jak mu tam.
<laughs>
No, na szczęście, na szczęście patrzymy z oczu.
Mnie to nie interesuje, więc...
Dalej był Splinter Cell i to już było takie po raz kolejny Splinter Cellu, po raz trzeci, dla was po raz drugi.
Po raz kolejny mówimy o Splinter Cellu. Tak. Także... Tak jest.
Ale to było już bardziej takie podsumowanie tych y, reakcji ludzi na zapowiedzenie nowej tej gry, bo było to już powiedziałem wcześniej i pokazano został trailer i wspomniane trochę opcje sieciowe, że powrócą te dobre elementy ze starych serii. Co-op z Conviction i multi z Pandora Tomorrow, czyli z dwójki, czyli Spy versus.
Tak jest. Co najważniejsze, co się dla ciebie liczy, tak jest.
Mechs. Największy zawód
Ty się z tego cieszysz. A największy zawód to co?
to brak Michaela Ironside'a, ale o tym już mówiliśmy prawdopodobnie.
A, tak jest.
Tak.
Mówiliśmy.
Ja już nie pamiętam, dalej byli Avengersi.
Dobra. Avengersi i tak.
To nie będzie gra na licencji filmu.
Ja, ja, ja właśnie powtórzę się. Nie, nie powtórzę się.
Tak.
No, no nie słyszeliście tego. Tak więc <laughs> mówię od, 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 od nowa. E, ja po prostu słyszałam właśnie, że ta gra ma być na Kinecta i się okazało, że będzie na Kinecta i liczyłam, że będzie jakaś super fajnie będzie wyglądać. Ale graficznie jakoś nie powala, szczerze mówiąc.
Nawiązuje graficznie do komiksów, nie do filmu.
Tak jest, tak jest.
I to nie będzie gra, która będzie na licencji filmu.
Na licencji filmu, tylko tak.
Nie będzie na licencji filmu, tylko na jego fali popularności spróbuję coś zarobić.
Tak jest. W ogóle zaskoczyło nas to, że na początku yy, Najpierw pokazali Spidermana, który walczy z Magneto.
Magneto. Tak, czyli Spider-Man, X-Men i te uniwersa, które nie wchodzą w skład tego super teamu Avengersi, prawda?
Yy, tak. Avengers, tak.
Ale oni gdzieś tam są i będzie się na tym całym uniwersum Marvela skupiało to. I być może Spider-Man i X-Meny nie będą siedziały jak głupki, kiedy kosmici będą robili, wiadomo, siekę.
I ogólnie nie, ogólnie trailer nie pokazywał, jak będzie wyglądać rozgrywka. Także <clears throat> no tak, ale ja jestem ciekawa, bo to w końcu jest na Kinecta.
A to się chyba można domyślić. Wszelkie Hulki i Iron Many były.
To jest w końcu na Kinecta, więc yy,
A, a ciekawe, czy to będzie jakby bonus, czy to będzie główny sposób grania.
nie mam pojęcia, ale ja słyszałam, że ogólnie gra ma być robiona pod Kinecta, więc yy, nie wiem, nie wiem czego w ogóle się spodziewać. Trailer nic nie pokazał praktycznie, więc nie wiem, no zapowiedział po prostu grę, tak jest.
Zapowiedział grę. Dalej pokazano Raymana Legends, który, o którym wiadomości wyciekły już wcześniej. Kontynuacja Rayman Origins w wersji na Vita będzie piąty gracz, który wykorzysta padlecik.
A, tak, bo to na kilka graczy ma być, tak. O, ogólnie fajnie to wyglądało.
Tak, na pięciu łącznie graczy. Fajnie to wyglądało, ale nas y, Nintendo te konsole mało interesują, głównie dlatego, że no, ja konsolę H D na tej generacji, o tej mocy mam od paru lat i z niej korzystam bez skrupułów.
Nie, nie interesują nas. Tak, następną grą, y, jaką ukazali, było na Wii U, czyli nową konsolę, tak, od, tak, od Wii.
Na Wii. Znowu na Wii U, W, W U,
Y, była gra Zombie U, tak, i
Zombie U. Od Ubisoftu dziwne, że się Nintendo na to zgodziło, ale tam wcześniej powiedzieliśmy trochę o trailerze. Nawiązują do Dead Island, tylko tam chodziło o to, że była akcja pokazana dosłownie od początku i od końca, albo się cofając, albo lecąc do przodu, tak zmieszając, że na początku się dopiero okazywało, co się stało.
no tak, nie plus.
Na końcu się okazywało, co się tak, o co tak naprawdę chodziło. To był podobny zabieg, tylko że czas jest zatrzymany i wszystko chodzi o tę pracę kamery. Mamy takie zbliżenie na coś, sytuacja wydaje się normalna, a potem tak odchodzimy, odchodzimy i widzimy, że są jaja.
Ogólnie mi się trailer bardzo podobał i ja nie lubię zombie. Bardzo nie lubię zombie, bo wszędzie teraz wciskają zombie ile się da. Y, ale, ale dobrze, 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 ale spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No bo zombie możesz masowo wyrzynać, prawda, bez żadnych konsekwencji jakichś, jakichś, jak to nazwać, moralnych.
Y, ale ten trailer mi się bardzo spodobał i ja go pomyliłam y, z trailerem, y, y, czyli wspominałam o trailerze y, właśnie Dead Island, ale ja pomyliłam się i mówiłam, że to jest The Last of Us, tak.
The Last of Us.
<laughs> Ja ogólnie jestem zainteresowana tą grą, jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Szkoda, że to będzie tylko na Wii U, ale czekam na The Last of Us.
No ale prawdopodobnie chodzi o te właściwości kontrolera.
W ogóle to jest przerażające, że cała konferencja Ubisoftu opierała się y, praktycznie na tej nowej konsoli Wii U.
Nie cała.
No dobra, ale to było już strasznie nużące i mi się to strasznie nie podobało.
No dwie gry.
Nie rozumiem w ogóle tego podejścia Ubisoftu i promowania Wii U i jestem strasznie zszokowana, dlaczego podjęli się, dlaczego podjęli się y, właśnie mm, promocji w ogóle robienia nagle gier na konsolę, której jeszcze praktycznie nie ma, bo to są prototypy tej konsoli.
No Ubisoft jest...
No coś na start konsoli musi wyjść, prawda?
Cicho i, i, i to jest dziwne, prawda? Dziwne, że oni się w ogóle wzięli za konsolę, prawda?
Ubisoft jest taką fajną firmą, która się stara nowe technologie zagospodarować jakoś, tak samo było z Kinectem.
No dobra, wiem, rozumiem, ale no, dobra.
Dalej był nowy Assassin. Nowy Assassin był. Jakaś nowa dziwna gra, o której nikt nie słyszał.
Tak, jak, tak, w ogóle całkiem inaczej wygląda Assassin.
Zupełnie inaczej wygląda, nowe animacje, nowy silnik.
Całkiem. Tak jakby to była, poczekaj, tak jakby to była jakaś inna gra. Co, zupełnie inna gra.
Będzie, no prawdopodobnie będzie taki sam postęp jak z jedynki na dwójkę.
Ale nie, to, to nie, to wygląda, y, to wygląda bardziej zróżnicowane niż y, poprzednie części.
Fajnie by było. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze wygląda. Poruszanie się po śniegu, walka w biegu, wspinanie się po gałęziach, po drzewach.
Super. W ogóle poruszanie się po drzewach, to wygląda super.
Bardzo dobrze wygląda.
Podoba mi się to właśnie super.
Tak, ja się przekonałem do tego pomysłu.
Ja byłam w ogóle zaskoczona, bo nie wiedziałam, y, po czym my się będziemy w końcu poruszyć, skoro nie ma miast, prawda? No i co? I co? Po skałach będziemy sobie skakać, czy co?
Tak, właśnie. Właśnie to pogranicze jest trzecim miastem, dlatego jest tylko, dlatego tylko jest Nowy Jork i Boston, bo to pogranicze będzie trzecim miastem.
Nie wiem, nie, nie potrafię sobie wyobrazić. I Boston, tak jest.
Tam się jedna trzecia gry będzie działa.
No i ogólnie, ogólnie jestem pozytywnie y, zaskoczona.
Tak.
Super, podoba mi się.
Tam był nowy renderowany trailer, gameplay taki dłuższy, trailer z gameplayów.
Tak, pokazane na początku było polowanie, jak to y, on walczy z wilkami. Co śmiesznie wyglądało, bo tutaj Alex już wcześniej mówił, jak nagrywaliśmy, więc ja to teraz powtórzę zamiast <laughs> ciebie, że właśnie ta walka z wilkami wyglądała tak, jakby on by walczył z strażnikami tymi w miastach, tak jak było to poprzednio, prawda?
Poprzednio.
I to tak śmiesznie wyglądało.
Jakby stał i czekał na pierwszy atak, żeby wyprowadzić kontrę.
Tak, na atak i robił swoją kontratak, tak. To ogólnie, z- o może o Asasynie powiemy już przy Sony, bo ja się znowu rozgadam i będzie to kolejne dziesięć minut mojej gadaniny, więc e, idziemy do następnej gry.
Dobra, dobra, dobra. No i była Shootmania. Shootmania to jest taka fajna gierka od twórców Trackmanii, czyli wiadomo, wszystko sobie możecie skustomizować, tryby gry, mapki, tego typu rzeczy.
Śmieszna gra, trochę dziwna i w ogóle.
Myślę, że jeżeli chodzi o to, to trzeba o tym wspomnieć głównie ze względu na fajny, pomysłowy sposób prezentacji, bo zaaranżowano takie spotkanie sportowe.
Tak jest, ustawili nagle y, stoiska takie z laptopami, y, wpuścili piękne dziewczyny, prawda?
Tak, ja mówię, o patrzcie, hostesy są, teraz puśćcie graczy.
Tak jest, a pani zaznaczała to, co prowadziła, zaznaczała, że to są jakieś tam graczki, tak, jakieś tam chyba światowe, nie wiem, nie znam ich, nie interesuje mnie to, szczerze mówiąc, ale byłam zdziwiona, że po prostu tak lamiły.
Tak. Championship coś tam.
Sorry, że to mówię, ale naprawdę.
No, przegrały w starciu z jakimiś chłopakami.
Graczki, graczki, myślę, że one są graczkami w Counter-Strike'a, wiesz? Tak mi się wydaje.
No, Shootmania to nie jest coś, czym można teraz wymiatać, bo tego nie ma po prostu.
Dobra, ale z, z czym kojarzysz graczki? Kobiety, graczki. Z Counter-Strike'iem, prawda? No w czym masz rozgrywki? Z, jakie, z jaką grą? Ja kojarzę Counter-Strike ogólnie.
Yy, dobra, bo ty za dużo myślisz. No i ogólnie byłam zdziwiona rozgrywką, to o, nie podobała mi się ta gra. Nie podobała mi się w ogóle. Było nudne.
Ty się i tak nie, nie zainteresujesz, że to jest tylko na P C.
Nie, ale nie o to chodzi. Po prostu my- myślałam, że to jak ma być jakaś tam strzelanka, to że to będzie wyglądało trochę lepiej. A nie, że tutaj masz trzy osoby na jedną i to takie, takie dziwne było dosyć. Nie wiem, co mam o tym powiedzieć, bo jestem zmieszana po tym. No ale co, lecimy dalej, bo ty za dużo już myślisz. <laughs> Załamujesz. Dobra. I główny punkt y, konferencji Ubisoftu była, tak jest, była gra, która w ogóle y, wstęp została dziwnie zapowiedziana ogólnie, bo wyszedł sobie gościu i zaczął y, gadać o właśnie jakiś tam, ja zrozumiałam, że to ma być jakiś program do ochrony danych.
Większy niż Assassin nawet. Tak śmiesznie było.
Ja to tak zrozumiałam.
Tak, czy jakiś software, czy jakieś oprogramowanie, to strasznie dziwnie brzmiało, nie wiadomo, nie wiadomo co o tym myśleć.
Tak jest. I on strasznie dużo o tym gadał, pokazywał jakieś tam, jakieś tam rzeczy i tak, tak jest.
Taka zajawka była puszczona,
I nikt nie wiedział, o co chodzi, szczerze mówiąc.
ale być może o to chodziło właśnie.
Tak, o takie zaskoczenie.
Bo ja się już w pewnym momencie zacząłem zastanawiać, czy to, czy to w realu nie będzie to C T O S.
A, właśnie. I i podawał cały czas tą nazwę, powtarzają i naprawdę, to już takie było... Myślę, że tak po prostu będzie się nazywał ten software w grze, wiesz?
Tak, to prawdopodobnie ta, ta sieć, to połączenie, co tam będzie.
A tą grą, tak, dobrze, a tą grą jest Watch Dogs, które, która w ogóle zaskoczyła wszystkich.
Watch Dogs. Strasznie dziwny tytuł. Yy, zaskoczyła wszystkich, jest typowana na największą niespodziankę targów już w tej chwili, bo wiadomo, że wszystko, co się miało podziać, co się miało podziać, to się już podziało.
Tak, dziwny tytuł. Tak jest. Budzi największe zainteresowanie, tak.
No i mamy takiego sandboxa. To zdradzało już trochę ta minimapa w rogu ekranu. Yy, otwarte miasto, gdzie miasto jest bronią, gdzie mamy dostęp do każdego pojedynczego mechanizmu. I to były trochę obawy, na czym to będzie śmigać, bo to super wygląda, ta postać jest świetnie animowana, te płaszcz, te wszystkie elementy, deszcz, grafika wygląda bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Super wygląda grafika, tak.
I zależnie od wielkości miasta, czy to będzie miasto wielkości G T A cztery, Asasyna jakiegoś.
Ja myślę, że to będzie większe. Takie na miarę G T A, na miarę G T A to będzie.
Właśnie jeżeli to jest, jeżeli to jest naprawdę duże miasto, to jeżeli w każdym miejscu, w każdej komórce, w każdym latarni, w telefonie, budce telefonicznej jest jakiś mechanizm, który możemy przestawić, to jest strasznie dużo danych do obliczenia jak na konsolę i na tej grafice. Więc były obawy, na co to będzie. Już teraz potwierdzono, że jednak się załapie.
I tak, i tak, niedawno, właśnie jakieś kilka godzin, nie, no już teraz trochę więcej, bo teraz mamy prawie dwudziestą trzecią.
Wy to oglądacie jeszcze później.
Yy, <laughs> tak. Yy, ja właśnie znalazłam informację, że yy, gra ma się ukazać jeszcze na konsolę na yy, tej generacji, czyli na P C ta, na Xboxa i na PlayStation.
Tak.
Czyli się załapiemy, będzie fajnie.
Także, także, no ja, ja jestem zaskoczona i
Prawdopodobnie w dwa tysiące trzynastym. No i robi to Ubisoft Montreal, czyli ci spece od ci spece od nowych, od nowych jakichś takich marek odnoszących sukces, bo Assassin, wiadomo jak duży sukces to był, a jak duże ryzyko, to już prawdopodobnie tylko Ubisoft.
czyli się dobrze zapowiada od Asasyna. <laughs> I to też jest ogromne ryzyko moim zdaniem, bo to jest całkiem coś nowego.
To też jest ryzyko, ale, ale udało im się zajarać przede wszystkim tym.
Tak, zajarać, <laughs> tak.
Wszyscy o tym mówią. To jest, ba-, to jest w tej chwili najważniejsze, jeżeli chodzi o nowe marki.
Wszyscy o tym mówią, tak. Tak, więc czekamy na więcej informacji oczywiście i co?
Dobra. Tak.
I widzimy się za chwilę.
Za chwilę. Pa, pa.
<laughs> Cześć.